Hej wszystkim, witam was przy kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Super Mario Maker 2. Tak, wiem, wczoraj zaczęliśmy coś tam na ekspercie i niby powinienem dzisiaj to kończyć. I właśnie, co do tego. Przypominam, że wczoraj był streamek, na którym działo się sporo rzeczy, na przykład zrobiłem parę runów w ekspercie, ale zacząłem też grać trochę multiplayer versus. I kto posiada chociaż dodatnie IQ, czy praktycznie każdy, a Adrianowi właśnie wytłumaczę, gramy dzisiaj w multiplayer versus, bo czemu nie? A, tak. Kulturalnie zakończyłem tak streamek, bo lagowało tak potężnie, a ja chciałem kończyć. I oszczędziłem ludziom cierpienia, a te punkty mam w dup. W ogóle kiedy ostatnio był multiplayer versus? Chyba <laughs> na początku tej serii, o kurde. Bo chyba tylko raz robiłem multiplayer. Oj, mamy Yoshi Race. No, więc myślę, że więcej bym musiał robić z multiplayera, no bo hej. Jednak głównie ta gra się skupia właśnie na... Skupia się właśnie na multiplayerze i oczywiście Toadette będzie trollowała, bo czemu nie? No i widzę perfectly balanced as all things should be. Tylko że Toadette się zbyt dobrze bawi. Dziękuję. Took you long fucking enough. Oj tak, Mario pomyślał o tym samym. I lecimy. Co my tu mamy? Już. I w ogóle tak pragnę zwrócić uwagę na to, że to jest Ice. Znaczy Snow Theme w nocy. A lag nie pomaga. Oj, kiepsko to widzę. Aha, okej. To ja muszę te gumbraty zjeść. I teraz let's go.
Tylko niepokoi mnie jedno, że Toad jest chyba dalej niż ja. A nie, Toadette jest dalej. A, shit. Ja to muszę robić flawless. Mario jest dalej. Fuck. Szybko, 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 szybko. Dawać mi klucz. RNG nie jest po mojej stronie. A, to było smutne. Co? Hold up. Aha, bo teraz Fire Yoshi. Gdzie jest reszta? Ja mam totalny mindfuck. Gdzie są wszyscy? O nie. Kulturalny bosik. Trzeba w niego spamić. O. Ktoś się poddał. Nie wiem, czy to był Mario. Bo go nigdzie. A nie. To była Toadette. Bóg! No fajnie, zaczęliśmy drugą fazę. Dobrze idzie. Nice. I teraz trzecia. Przecież ja tu mogę stać. Fucking dumbass. Dobry boss. No i Toad wygra. Albo będę to ja? Nie. Na pewno nie ja. No Toad już się zdaje. I to zdecydowanie daj. No dobra, przynajmniej się dostałem. Do końca. To był dobry level. To był bardzo dobry level, tylko miałem zbyt dużo mindfucków. Chociaż ten boss tak trochę wszystko zepsuł. Bez tego bossa mógł się obejść. Bra. A minus 4. A nie tak, że Toadette się poddał. Ła. Chociaż to był on. Chyba. Życie w 2020 roku jest ciężkie.
O, nice, gram Toadem. Pog. Czy to są znowu... Tylko jednego typa mi zmieniło. A tak to jest praktycznie ten sam roster, że tak powiem. Super Mario Land 1-2. Nie grałem nigdy w Super Mario Land, więc będzie ciężko. W ogóle nie ma jakoś zbytnio lagów. Tym bardziej teraz. Nice. <laughs> Wiedziałem, że to zrobi. Fuck! Jebać Mario. No sorry, ja się stąd nie ruszę. Przykro mi, Luigi. Życie to ból i cierpienie. Akurat kiedy mówiłem, że nie ma zbytnio lagów, to właśnie lagi powracają. Fajnie. Bra. Coś czuję, że jak to straciłem, to już po mnie. Nieważne. Okej, gdzie jest Mario? Muszę Mario namierzyć. Okej. Nie jest jakoś bardzo daleko. Let's go, we popping off. Co? Zdążył? Kiedy? Bra. Kompletnie zapomniałem o istnieniu Toadette. I ten Mario mnie na początku udupił. Więc komedia. Przejdźmy dalej. Więc ten mecz to będzie 1v1. I mam nadzieję, że wygram. MP1 Vertical Speedrun, no enemies. O, o! Ale będą kolce. Na stówę będą kolce. Fuck. Oj, będzie ciężko. Let's go. No nie. Pomogłem mu. Fuck!
Mogłem iść inną drogą, bo już przejebałem. No, co? Fajnie. Spadł! Czy on spadł, czy mi się wydaje? On spadł? Yo, let's go. Okej, tylko ja nie mogę spaść. Let's go, zrobię to. Pog. Pog. Bra. Kiedy on spadł? What the fuck? Kiedy? Znaczy, nie żeby mi to przeszkadzało. <laughs> Ale damn, son. Damn, son. He got fucked. A najlepsze jest to, że ja mu pomagałem przez większość meczu. Przykro mi. Mam nadzieję, że teraz nie będzie znowu 1v1, bo będzie smutnie. No proszę. I to znowu oni. Czy tylko te 5 osób dzisiaj gra? Co dasz tu dodge the Depressed Sun? O nie. To nie jest Angry Sun, to jest Depressed Sun. Ok, let's go. Fuck! Nie. Chciałem Luigiemu wyjebać. No to już przegrałem. Tym bardziej. Yeah. No, wiedziałem. Zapamiętać, nigdy nie rzucać w kogoś shellem. Okej, idziemy dalej.
Okej, teraz to są trzy osoby i... Znaczy dobra, dwie inne osoby i też właśnie są inne. Reach the goal after grabbing all one coins. Przepraszam, co? Okej. Czyli tego się nie da, fajnie. Czemu dostaliśmy takie gówno? Jo, Luigi ograł. No, Luigi ograł, wiedziałem. No, fajnie. Lecimy dalej. I znowu oni. Dlaczego? Czy poprzednia piątka przestała grać i teraz tylko z nimi będę grał? Kanan. Crane Jump Cliffs. Dajcie mi to chociaż wygrać. To ty jebany śmieciu, kurwa. Pierdol się. Oj. You don't mess up, Mario. Albo i nie. Yeah. Let's go. Co? Wow, jestem naprawdę gównem w tą grę. Czego ja dalej robię ten let's play? Czy wszyscy zdechli? Pog. Nie, to odżyje. Typie, powiedz, że sobie jaja robisz. Nie! No i cyk, kolejne przegrane, fajnie. Fajnie. To oddechł. Mam minimalne szanse. Co? Co?
Kiedy? Jak? Gdzie? Co to w ogóle był za level? Co tu się stało? Ten maraton to był kurwa błąd. Robienie tej serii to był kurwa błąd. Co ja żem się wpakował? Znowu 1v1. O nie. To znowu ty. To się nie skończy dobrze. Fuck you. Fuck you. Bra! Poddam mu się już. Szkoda się z tym jebać. Okej. To żegnamy. No, mało punktów straciłem, fajnie. Znowu trzy osoby. Czemu multiplayer versus to jest tak wielkie gówno? Czy to nie potrafi sparować czterech osób? Bo kurwa nie wytrzymam. Dzięki, Toad. Ile kurwa można? Jo, Toad nie był zbyt uważny. A kto jest uważny, ten wygrywa elo.
Ty jednym wygranym nadrabiam dwie przegrane, nie jest tak źle. Myślę, że skończę ten odcinek, jak będę miał znowu powyżej 3300 punktów. Buckle up, bo to będzie długi odcinek. Teraz wszyscy patrzą, jak krótkie to jednak jest, bo wiedzą, jak krótka jest moja cierpliwość. Znowu trzy osoby. Nie wyrobię, nie wyrobię. Odyssey Cup Kingdom. Przynajmniej gram Toadem, to taki plus. Muszę rozwalić bum buma. Co cię podkusiło, żeby zrobić anti, znaczy anti, low gravity? Come on, dude. Okej. No to tyle z low gravity, I guess. Ojoj, bardzo mi przykro, Mario. Tak naprawdę to nie. Już chyba czaję nawiązanie, bo przecież skakanie żabką to trochę jak low gravity. Do czego zaraz przejdziemy. Ło. Mam nadzieję, że ja tu muszę wejść. Oj tak. Hehe, get it, bo tak żabka skacze, he. Jakby sam pomysł nie jest zły. Ło. A żeś mnie teraz zaskoczył, chłopie. Luźno go powinienem sklepać. Let's go. <laughs> Kto tam włączył P-Switch? Co jest? Czemu ktoś tam włączył P-Switcha? <laughs> Co za debile dwaj. Jo, pog, jeszcze jedna wygrana i można kończyć. Oczywiście jedna wygrana i się nie będzie żadnych przegranych po drodze. Cztery osoby. I to są właśnie oni. To z nimi miałem największe problemy. I ostatni level to Grabon. Znaczy mam nadzieję, że ostatni. Holy fucking shit.
Oj, oj, Luigi spadł, jakże mi przykro. Co? A. Źle zrobiłem. Ograł. Ograł. Ah. Snowfim mi dał moc. To jest właśnie to. Snowfim dał moc. Ograł? Ograł. I dawać. Więcej niż 20. Nice. Nice, nice, nice. Dziękuję bardzo, ja już na tym skończę. Następnym razem, jak będę nagrywał Multiplayer versus, to muszę sobie znaleźć inną godzinę, kiedy może więcej ludzi będzie grało. Bo na streamku jakieś przez godzinę nie miałem problemu. Znajdowało zawsze po 4 osoby. A teraz było dość ciekawie. No dobra, dzięki wam wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało, bo była ostra jazda. Huh. No, co jutro będzie? Nie wiem, zobaczycie jutro. Streamka nie będzie, znaczy będzie, ale nie z Mario Makera, więc jak chcecie, to możecie zerknąć wieczorkiem. No, ale dzięki za oglądanko, no i do jutra. Na razie wszystkim. Bye bye.